Witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Cities: Skylines. Lotnisko mamy już gotowe, więc dzisiaj przejdziemy do kolejnych spraw, tylko jeszcze wcześniej Wam pokażę, co zrobiłem poza odcinkiem, czyli dostawiłem tutaj parę jeszcze takich samolotów, żeby sobie stały oraz dosadziłem drzew, bo właśnie w okolicach tej stacji było tak dosyć pusto. Czyli tak naprawdę dosyć dużo się nie zmieniło. Ok, przechodzimy do tematu dzisiejszego odcinka, czyli te tereny. Na sam początek zrobiłbym tutaj taką drogę na przykład na te 10 jednostek. Dalej, zobaczmy, jakby wyglądało coś takiego. 10 tutaj, 10 tutaj, żeby właśnie był taki fajny zakręt. I na środku tego zakrętu chciałbym postawić w końcu ten projekt Eden. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Może być, tylko ja bym to jednak jeszcze troszkę przesunął. Bardziej bym to chciał mieć pod tym kątem, kawałek dalej. O, coś takiego. Tak w ogóle ta droga w okolicach tego projektu Eden mogłaby być troszkę ładniejsza, na przykład z takim pasem zieleni. I możemy jeszcze tu trochę pokręcić. Powiedzmy, że coś takiego. I teraz chciałbym z pomocą Network Multitoola zrobić jeszcze połączenie stąd dotąd. Chociaż z tego co widzę, to jest tak troszkę rozciągnięte, więc może zanim coś takiego, to zrobiłbym jeszcze kawałek taki prosty na przykład stąd. Okej, taki krótki fragment i teraz to się powinno jakoś ładniej połączyć. No super. Tę drogę w tym miejscu na pewno bym sobie odblokował. Zamienimy ją na coś takiego zielonego. Blokuję to oczywiście z powrotem, no i w takim razie jedziemy dalej z tą drogą. Niech tu będzie na przykład jeszcze taki kawałek prosty. Dalej, możemy odjechać kawałek od tego kanału, później znowu kawałek prosto, żeby tu się w ogóle dało coś budować i skręciłbym na przykład jeszcze tak. Okej, ta droga w tym miejscu się skończy, ale chciałbym, żeby tu jeszcze troszkę tego było. Z tego miejsca możemy na przykład wyjechać z czymś takim, dalej kręcimy, pewnie kręcimy. Na przykład dotąd, oczywiście bez jakichś zbędnych połączeń i można by tak naprawdę jeszcze zrobić jakiś odjazd stąd, powiedzmy taka prosta droga już bez jakiegoś kombinowania. Coś tu by jeszcze można pokombinować z tym terenem, bo sami widzicie, jak on wygląda. Zobaczmy, czy to się tak po prostu wygładzi. Z tej strony nawet działa. Tutaj można by jeszcze jakoś delikatnie. Dalej coś po tej stronie. I pytanie, czy jeszcze uda mi się to jakoś naprawić. Okej, tak naprawdę tyle wystarczy. Fajnie by było tu zrobić jakąś ścieżkę, ale może zamiast ścieżki zrobiłbym taką betonową drogę, bo dzięki temu będę tutaj mógł dać jakieś parkingi. Przejedźmy na przykład tak, tak i co? Łączymy się tutaj? Możemy. Zobaczyłbym na przykład, czy tu mi się zmieści taki duży parking. Jak ja bym to na przykład przesunął dalej tutaj, no dobra, prawie się mieści, więc może ja to po prostu przesunę. O, jakoś tak kawałek dalej, tylko że ten zakręt się zepsuł. Nie, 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 to ja się go pozbywam. Tę drogę możemy poprawić, niech ona sobie idzie jakoś tak bardziej prosto. A ten zakręt zrobimy sobie po prostu jeszcze raz do tego miejsca. Ok. Dalej, przy tym parkingu można by zrobić na przykład jakąś taką ścieżkę. Przejdziemy sobie tutaj. Kolejna ścieżka, która by mi się przydała, to byłaby z końca tej drogi do tej głównej drogi. I taką ścieżkę też chciałbym mieć tutaj, tylko że ona może być trochę wygięta. Ok, Tyle jeśli chodzi o takie rzeczy, teraz może zająłbym się jakąś wodą. Przeprowadziłbym tutaj taką rurę z ciepłą wodą naokoło tego. Niech tu będzie coś takiego i teraz przechodzimy do malowania stref. Zacząłbym może od tej głównej drogi, tylko jeszcze chciałbym zrobić jedną rzecz, czyli pozbyć się tych kratek przy tej głównej drodze. Dzięki temu mogę zaznaczyć te sklepy aż tak dotąd. Po tej stronie też to mogę troszkę przedłużyć. Jedziemy dalej z tymi sklepami tutaj, potem jeszcze tędy i dalej w stronę lotniska. Wiecie co? Może tutaj już nie. Tyle nam już wystarczy. Dalej, domki. Będzie to taka strefa niskiego zagęszczenia, nie chciałbym mieć tutaj nic wielkiego. Duże budynki mamy tam w mieście. To są bardziej takie przedmieścia, właśnie tak w nawiązaniu do tego, co tutaj mamy, kawałek obok. Myślę, że takie strefy na dwie kratki powinny wystarczyć. Tutaj coś takiego i ja sobie z tym przejadę na całej długości tej drogi. Ale może już przy samym tym projekcie Eden to ja nie chciałbym mieć tych domków, tylko raczej powiedzmy jakiś sklep, tak naprawdę może być trochę większy. I skoro tutaj jest taka wielka atrakcja, to ja bym proponował jeszcze zrobić taką ścieżkę dalej tutaj i powiedzmy, że jeszcze jakieś schodki tędy, prosto pod ten przystanek tego tramwaju wodnego. Mogę z tym jeszcze przejechać tutaj, obejść to naokoło jakoś z tej strony i tu się podłączyć do tej drogi. Tylko że ta ścieżka tutaj, no to nie wygląda zbyt pięknie. Zobaczyłbym, czy coś tu się da jeszcze zrobić. Takie zwykłe wygładzanie nie działa, ale gdybym na przykład troszkę tego wyprostował i teraz spróbował to jeszcze tak delikatnie wygładzić, no to teraz to wygląda dużo lepiej. Okej, więc brakuje mi jeszcze jednej rzeczy, czyli przejścia dla pieszych. W idealnym miejscu mamy ten węzeł, więc wystarczy teraz, że sobie tutaj kliknę, zmienię to ze środka na skrzyżowanie i domaluję jeszcze te pasy. Okej, pięknie. Coś tutaj w okolicy mamy problemy ze zmarłymi mieszkańcami. Ja się niby ostatnio tym zajmowałem. Postawiłem tutaj takie krematorium i to nawet działa. Karawany w użyciu 6x6. Czyli to znaczy, że ja mogę dostawić jeszcze jedno takie krematorium, a tak naprawdę może nawet jeszcze drugie. Żeby takie trzy tutaj były i żeby to jakoś jednak wydajnie działało. Wracamy do rozbudowy naszego osiedla Eden. W sumie dobra nazwa, może ja to tak nazwę. Zaznaczę sobie całą tę strefę tutaj obok tej drogi jakoś tak do kanału i wpisałem tutaj tę nazwę. Okej, więc teraz przejdźmy do jakichś fajnych rzeczy dla mieszkańców, czyli na przykład szkoła podstawowa, bo coś niezbyt chętnie oni mi się tutaj wprowadzają. Strasznie powoli. Tutaj na tym skrzyżowaniu postawiłbym taką właśnie szkołę. Mogę ją jeszcze kawałek przesunąć, ewentualnie lekko obrócić tak, żeby mi tutaj do wszystkiego pasowała. I spróbowałbym tu może jeszcze jakiś taki mały parking zrobić, na przykład taka droga tego typu i wtedy między szkołą a tą drogą zmieści mi się takie coś. Możemy to jeszcze kawałek przesunąć, lekko odwrócić i ta droga w takim razie nie musi być aż taka długa, to niech sobie dochodzi tylko jakoś tak dotąd. Czy ja tu zmieszczę na przykład takie boisko? No jest ono dosyć duże, A może by tak zrobić to kawałek dalej, gdzieś tutaj, zobaczmy. No myślę, że to będzie dużo lepsze miejsce. Tak, tylko jeszcze bym to jakoś tutaj dosunął do samego narożnika. No dobra, powiedzmy, że coś takiego, tak żeby mi na pewno nie wystawało na tę drogę. Nie wystaje, tylko taki murek tu jest. To może ja bym zmienił jeszcze to, jak ta droga wygląda, bo ona w takim razie nie musi być na takim zakręcie. Możemy to po prostu wyrównać, dosunąć jakoś tutaj ładnie do końca i takie coś nam wystarczy. Ewentualnie zamiast takiej szerokiej drogi możemy w ogóle coś takiego zrobić. Tutaj tak naprawdę też nie musi to być taka wielka droga. To bym jeszcze kawałek przesunął, żeby ten beton troszkę ładniej wyglądał. I mogę jeszcze próbować robić coś takiego, żeby to przedłużyć, przeprowadzić drogę na przykład z tej strony tego boiska i dzięki temu zmieści mi się tu jeszcze parę parkingów. Dosunę je na przykład do tego narożnika, tę drogę mogę jeszcze kawałeczek tutaj przeprowadzić, a te możemy sobie w takim razie skrócić. Dobra, ale wystarczy tych parkingów, bo ja zaraz zaparkinguję całe to osiedle. Żeby tego nie zrobić, to teraz może jakieś domki, czyli tu na przykład coś takiego na 3 kratki, dalej obok boiska pewnie też mogą być. Może tutaj na końcu już nie, to po prostu zostawię takie puste. Przy tej drodze mogę na przykład dać parę sklepów, ale tylko na 2 kratki, a tutaj dalej dałbym już po prostu jakieś domy. Za skrzyżowaniem możemy dalej iść z tymi domami. Tutaj taki mały, dalej 3 kratki i tu też tam, gdzie się da na 3 kratki. Co tutaj mamy? To jest jakieś zepsute, więc może już dalej też z tym nie będę szedł. W ogóle oddaliłem kamerę i co ja widzę? Co ja widzę? Nasz stadion. No nie, stadion, kosmiczna winda, park. No ja mam nadzieję, że strażacy tak już działają dokładnie. Są tutaj helikoptery gaśnicze. No miejmy nadzieję, że nic nam się tutaj nie zniszczy. No jasno się zrobiło, jasno się zrobiło, żółto. W ogóle zobaczmy, jakieś informacje tutaj są, budynek płonie, nie funkcjonuje. No okej, w sumie ciekawe by to było, gdyby teraz tam jakiś mecz trwał. No cóż, niech to się pali, a raczej niech oni to gaszą. Ja wracam w takim razie na to osiedle, bo przecież ja im tam za bardzo nie pomogę. Okej, coś tu jeszcze by trzeba przy tej drodze zrobić. Ale więcej sklepów bym nie chciał, więc domki, tak, jak najwięcej domków, żeby jednak populacja na tej mapie serio była większa. W tym momencie mamy jakieś 135 tysięcy, no zobaczymy, 150 do końca serii, kto wie. Może być ciężko, no ale może jakoś się uda. Dalej z tymi domkami tak jadę na dwie kratki i to bym zrobił tutaj po prostu tak przy tej drodze do końca, czyli tak naprawdę do tego przystanku, ale zostawię tu chociaż jedną kratkę odstępu. Jak już jestem w tych okolicach, to mogę jeszcze na przykład zrobić taką ścieżkę do tej głównej drogi, żeby na przykład gdzieś z tamtej okolicy też tutaj piesi sobie mogli podejść i właśnie, jeszcze jeśli chodzi o ścieżki, to zrobiłbym może jakąś kładkę, na przykład z tego przejścia. To by było raczej takie dosyć proste, bez jakichś zbędnych zakrętów. Przejedziemy sobie tu, tylko że ja bym nie chciał, żeby to było betonowe, raczej bym to próbował zamienić. Może uda się na jakąś taką drewnianą, no dokładnie. Co tu jeszcze mogę poprawić? To na przykład dosunąć jakoś bardziej do chodnika. Dalej, to też mogę tutaj próbować dosunąć, a ten punkt w środku, on jest na dobrej wysokości? No chyba tak, to znaczy można by to dać delikatnie do góry też, żeby fajniej wyglądało. Co ja jeszcze tutaj mam do zrobienia? Tu jest pusto, Także domy. Dalej, po tej stronie między szkołą a tą kładką. To może tu bym zrobił coś większego. Tak, takie domy na 4 kratki niech tu będą. No i to chyba wszystko, jeśli chodzi o takie zamalowywanie tych kratek. Mogę tu jeszcze spróbować dać jakiś plac zabaw, na przykład za szkołą, może się zmieści. Tylko w takim razie będę musiał przedłużyć tę drogę, którą przedtem skracałem. Niech ona sobie na przykład przejdzie za szkołę, tylko ja bym chciał, żeby to serio było tak jakoś równo. Ajdź, ale mi to skacze. Jeszcze ten punkt przesunę bliżej tutaj do szkoły i na równo z ogrodzeniem. I teraz taki plac zabaw powinien mi się tutaj zmieścić. Mogę go jeszcze kawałek w prawo przesunąć, niech to będzie mniej więcej na środku tej drogi. Coś takiego i z tego parku wychodzą mi takie żwirowe ścieżki. No to co wy na to, żeby je przeprowadzić właśnie jakoś obok brzegu tego kanału? Takie jakieś fajne tereny spacerowe. Możemy się podłączyć do końca tej drogi i stąd możemy przejść jeszcze na przykład pod tym mostem. O, pięknie się tu będzie chodziło. I jakaś taka ścieżka w okolicach wody po plaży. Tylko raczej nie będę tam daleko szedł. Nie, nie, nie. Tutaj bym zszedł już do tego chodnika. Wiadomo, jak ktoś chce sobie pochodzić, niech sobie chodzi, ale też nie chciałbym robić całej tej plaży w takich ścieżkach. Możemy też to zrobić z drugiej strony, jakoś tak mniej więcej równolegle do tego kanału. Najlepiej tak, żeby nie zniszczyć tych domków. Aha, i tu w sumie mamy tę kładkę. No to co? Może ja się po prostu tak podłączę, tylko no, że to nie będzie jakoś super pięknie wyglądało. Więc to musiałbym zamienić, żeby było na ziemi i teraz ta kładka też dobrze nie wygląda. Mogę to na przykład odsunąć kawałek, żeby te schody były w dobrym miejscu. Może jak to jakoś wygnę, o, wtedy to się obraca. Ewentualnie tego bym się pozbył, wtedy tutaj jakoś te schody się sensownie zrobią. No dobra, powiedzmy, że coś takiego może być i w takim razie teraz z tą ścieżką nie podłączę się od razu tu, tylko przejadę jeszcze kawałek i chciałbym zrobić jakiś nowy węzeł w tym miejscu. To można jeszcze troszkę wygiąć, ok. I teraz to będzie dużo, dużo lepiej wyglądało. Tylko że skoro to tak wygląda po tej stronie, to tutaj też warto byłoby to zrobić podobnie, czyli na przykład ten punkt złapać i doprowadzić go tylko dotąd, zjechać z tym na powierzchnię ziemi i tutaj też się tej kładki pozbyć, niech to będzie na ziemi. Z tym jeszcze troszkę może do góry, aha, bo tutaj to tak wygląda, kawałek dalej, o, robią się takie powiedzmy schodki. No, myślę, że będzie, tutaj nawet ktoś z tego korzysta, wchodzi sobie na kładkę, przechodzi na drugą stronę. Czyli jeśli chodzi o budowę tego osiedla Eden, to już wszystko, może jeszcze poza paroma ozdobami. Tutaj na przykład jest tak pusto, ale skoro mamy taki styl leśny, to ja nie będę tutaj sadził jakichś nie wiadomo jakich drzew, po prostu taką choinkę sobie tutaj wsadzę, tylko niech to będzie z anarchią. Mogę coś tu jeszcze powsadzać w okolicy, żeby tak pusto nie było. I podobną sytuację też mieliśmy tu, czyli właśnie taki teren obok ścieżki oraz tu jest trochę ziemi, więc też taka choinka może być. Po tej stronie też strasznie pusto, także jakieś raz, dwa, trzy, może 4 choinki niech będą. No dobrze, więc korzystając z okazji, że jestem w pobliżu, przeszedłbym jeszcze sobie tutaj, bo jak dla mnie to trochę tego śniegu jest tu za dużo. Myślę, że jakoś na równo z tą ścieżką, tylko po drugiej stronie, czyli byłoby to w tym miejscu, wyjedziemy z taką drogą właśnie w stronę tej głównej drogi. Jak ja to wcześniej robiłem? Tutaj była taka jedna kratka odstępu, potem w tym miejscu był park, więc w sumie tego nie widać, dalej też za bardzo nie mam gdzie sprawdzić. No dobrze, więc przeprowadzę taką drogę właśnie, żeby ta jedna kratka była, tylko tym razem nie podłączymy się do głównej drogi, bo to jest już za blisko tego skrzyżowania. Więc żeby z tym jakoś nie przesadzić, to też bym usunął oczywiście, a w tamtą stronę dalej już nie idziemy. Mogę tu dać na przykład jeszcze jakąś taką ścieżkę do tego punktu i tu by wypadało zrobić jakieś przejście. Przesunąłbym na przykład ten węzeł kawałek tutaj dalej do tego miejsca. Kliknę sobie w to node controllerem, zamienię środek na skrzyżowanie i fajnie, że się pasy od razu namalowały. Jeszcze to może jakoś poprawię. Dalej ta ścieżka do poprawy, super. No i jedziemy teraz na zielono to całe, dalej na zielono to całe, później domy jeszcze w tym miejscu, tylko że niestety tu mi się kratki włączyły. Nie chcę ich tutaj, nie chcę ich tutaj. Niestety też mi się ścieżka wyburzyła. Już ją naprawiam, takie coś. I teraz mogę to zamalować do końca. No dobrze, także ja bym to tak zostawił i przechodzimy teraz jeszcze na to osiedle przy katedrze. Tutaj niestety mamy trochę te kratki popsute, ale mam nadzieję, że to jakoś bardzo nie przeszkodzi, żeby tu się ludzie wprowadzili. W tym kierunku już nie idę. Nie, to jest raczej taka droga, przy której nic nie będzie. Taki właśnie dodatkowy dojazd na lotnisko. Mogę dobudować jeszcze na przykład taką drogę gdzieś tu, ale też nie za daleko, chciałbym już ten las zostawić. I przy tej drodze to zamaluję na ciemnozielono, dalej tutaj i po tej stronie. Przy samej katedrze to może już nie mieszkania, tylko na przykład jeszcze jakiś jeden sklep. Podłączenia drogowego na ten parking nie będę robił, ale piesi jak najbardziej mogą sobie przejść. Dalej, piesi też mogą oczywiście tędy przechodzić, oczywiście tak, żeby tego sklepu nie uszkodzić. Czy jeszcze jakaś ścieżka mi się tu w okolicy zmieści? Chyba już nie. Tutaj będzie taki pusty prostokąt, więc może ja wezmę troszkę takich leśnych choinek, może coś mniejszego, żeby nie dawać samych takich wielkich i je tutaj dosadzę. No, takie cztery wystarczą, powinno być ok. To, co miałem zbudować tutaj w okolicy, to już zbudowałem, więc może jednak jeszcze jakaś ścieżka się zmieści. Tylko nie taka ścieżka miejska, tylko właśnie już jakaś trasa przez ten las. Powiedzmy, że tutaj sobie jakoś tak pokręcimy. Absolutnie to nie musi być prosto, to są raczej takie tereny spacerowe i natrafiamy na takie tory. No na pewno nie zrobię takiego zwykłego przejścia, to by było zbyt niebezpieczne. Będzie tutaj trzeba zrobić jakąś kładkę. To powinno wystarczyć na 9 metrów. Przejdźmy sobie tu i myślę, że możemy pod takim kątem zejść. Tylko jeszcze bym sprawdził, czy czasami to nie jest jakoś za wysoko, za nisko. To znaczy mogłoby być minimalnie niżej. Tak, no jakoś tak troszkę nad przewodami. No dobra, takie coś. Dalej ten słup możemy troszkę wsunąć, żeby tutaj nie przeszkadzał. Ten jest dobrze. Mogę to jeszcze próbować przesunąć, żeby ten kąt tutaj był ładniejszy, A jeśli chodzi o to, no nie wiem, myślę, że tak może być. I z tego miejsca przeszlibyśmy sobie jakoś obok ogrodzenia lotniska, doszli do tej drogi. Przez tę drogę oczywiście będzie trzeba przejść. Niech ta ścieżka dalej idzie jakoś tędy i tu mamy taki olbrzymi leśny teren. Tylko też musimy uważać, bo tu jest ogrodzenie tego parku, a nie chcemy, żeby oni sobie z lasu mogli tam za darmo wejść, więc raczej tylko tak przejdziemy obok tego ogrodzenia, żeby można było sobie tam zerknąć i podejdziemy na przykład do tej drogi. No to może jeszcze jakieś wejście do tego lasu, na przykład z okolic tych szkół. Wyszlibyśmy jakoś tak i podłączyli się tu. No i można by zrobić jeszcze jakieś wejście kawałek obok, czyli na przykład jakoś z narożnika tego parkingu. Przejdziemy tak, od razu nie chciałbym się łączyć, raczej żeby to było troszkę rozdzielone i w sumie możemy się podłączyć dopiero tu, ok. No niby można by zrobić jeszcze taką ścieżkę stąd, dobra. Niech to się po prostu z tym łączy i tu jeszcze jakiś taki krótki kawałek, żeby na pewno dało się wejść na tę drogę. No to co, może teraz jeszcze jakaś ścieżka tutaj ze środka, też oczywiście kręcimy, idziemy tutaj jakoś w stronę tej drogi i łączymy się z tym. Zrobiłbym może jeszcze jakieś połączenie, na przykład z tego budynku. Tutaj mamy taką ścieżkę i możemy się połączyć albo z drogą, chociaż w sumie po co? Możemy przejść na przykład jakoś tak, pokręcić jeszcze po lesie i podłączyć się tu. No, tak będzie fajnie, tylko jeszcze ja bym widział, żeby ta ścieżka przeszła sobie na przykład do tego miejsca, żeby nie trzeba tu jakoś strasznie naokoło obchodzić. Co jeszcze, co jeszcze? Może gdzieś stąd, na przykład przy tej stacji kolejowej, gdzieś na przykład za tymi torami i tutaj pod ten hotel. Właśnie, właśnie, bo jak tu będą jacyś goście, będą się chcieli przejść na spacer do lasu, no to właśnie tu będzie taka fajna ścieżka i ją tutaj podłączę. Nie muszę tu jakoś naokoło obchodzić, no bo przecież ścieżka już jest. No i tak naprawdę ja tutaj mogę wyznaczyć obszar parkowy i pododawać tutaj jakieś atrakcje, na przykład z rezerwatu przyrody. Zaznaczyłem tutaj taki olbrzymi teren i zobaczmy, co ja teraz tutaj mogę zrobić. Na pewno będę potrzebował wejścia głównego, ale może dałbym taką małą bramę rezerwatu i ją tak naprawdę mogę schować gdzieś na przykład przy tej drodze, tylko jeszcze trzeba by chyba powiększyć obszar tego parku. Postawię tę bramę tu, wyburzę kawałek tej ścieżki, teraz mogę to przesunąć w to miejsce i wracam tutaj z powrotem z taką żwirową ścieżką. Coś tu w tym miejscu nie za bardzo działa, no tak, bo to jest dostosowane do tej ścieżki, do ścieżki rezerwatu przyrody, dokładnie. I może to tak naprawdę jest lepsza ścieżka do lasu, no tak naprawdę żwir jest, do tego jakieś trawki, jakieś kamyczki, jakieś takie słupki. Dobra, ja to zamieniam. Także tę ścieżkę mam całą już zamienioną, więc teraz spróbowałbym tutaj dać jakieś atrakcje, ale tak naprawdę nie za dużo, bo rezerwat przyrody to już mieliśmy tam na tamtej wyspie w górach. Jak ktoś nie pamięta, to mogę na szybko pokazać. To było tutaj w tym miejscu, kawałek za tym pożarem. O, właśnie, takie tutaj ścieżki po górze i tu mieliśmy jakieś różne atrakcje co kawałek. Tutaj bym raczej tego tak dużo nie chciał. No zobaczmy, na przykład takie miejsce na ognisko, gdzieś tutaj kawałek obok ścieżki. Jak to wygląda w ten sposób? Okej, można sobie przyjść do lasu, jakąś tam kiełbaskę usmażyć czy coś takiego. Mogę jeszcze takie miejsce na ognisko drugiego typu postawić i w sumie mogę porozsypywać te miejsca na ogniska właśnie po całym tym lesie. Trochę takich I trochę tych pierwszych. Tutaj teraz z góry widzicie, gdzie ja to postawiłem i może jeszcze poza ogniskami postawilibyśmy sobie coś innego, no nie wiem, taki szałas. Jakby to wyglądało? W sumie tutaj też jest miejsce na ognisko, tylko jeszcze do tego mamy ławeczki oraz taką budkę. No dobrze, może być takie coś w tym miejscu i jeszcze na przykład postawiłbym drugie takie coś gdzieś tu przy wejściu do tego lasu. Jeszcze mamy takie duże pole biwakowe. No to co, może na przykład tutaj w samym środku tego lasu trochę tych ścieżek naokoło jest, tylko że to musi być przy jakiejś konkretnej ścieżce. Czyli ja to muszę na przykład dosunąć do takiego miejsca, w którym ten znak zniknie, czyli tutaj. No dobra, niech będzie, tylko przy okazji może zrobię tu jeszcze jakieś wejście, powiedzmy taka ścieżka tu gdzieś się obok tego drzewa będzie przechodziła. Chociaż teraz, jak ja zrobiłem taką ścieżkę, to może ja to mogę jakoś bardziej odsunąć? No tak, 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 dokładnie. Mogę to tak na przykład ustawić. To możemy jeszcze troszkę poprawić, bo jakieś takie dziwne mi wyszło. Na przykład takie coś i teraz sobie można tutaj podejść, wejść i zrobić jakieś ognisko, czy tam na przykład wynająć jakiś domek. Mogę poumieszczać jeszcze na przykład takie znaki, na przykład przy każdym wejściu do lasu, żeby ci odwiedzający wiedzieli, żeby nie wyrzucać gdzieś tam papierków do lasu, czy tam nie palić ogniska poza wyznaczonymi miejscami. Okej, gdzie jeszcze mamy takie wejście? Tutaj obok lotniska, może coś takiego być. Mogę też wziąć taki drugi znak, żeby nie wszędzie były takie same i poumieszczam sobie to przy pozostałych wejściach. No, to jest tak naprawdę taki drobiazg, ale niech będzie, niech to tak fajnie wygląda. I jeszcze przy okazji, jak to stawiałem, to przypomniałem sobie, że my tutaj mamy takie przejście, dokładnie w tym miejscu, to znaczy nie mamy przejścia, oni nie mają jak tutaj przejść. Trzeba by to może nadrobić. Ten węzeł przesuwamy w takim razie gdzieś w okolice tych ścieżek. Zmienię sobie typ na skrzyżowanie i o, fajnie, zrobiło się samo przejście, bardzo dobrze. Jeszcze może to kawałek przesunę, ewentualnie łatwiej będzie ścieżki przesunąć. No pewnie, to sobie dosunę jakoś tutaj, ten znak w takim razie mogę jeszcze kawałek przesunąć i tę ścieżkę też tu mogę jakoś delikatnie poprawić. Super. Takich chatek myśliwskich bym nie chciał stawiać. Co jeszcze mamy? Chatka rybacka, to też nie. Wieża widokowa, absolutnie nie, to już tam mieliśmy, ale mógłbym teoretycznie jeszcze postawić parę takich namiotów. No spróbujmy. Jeden taki, drugi taki, tutaj obok siebie niech będą. Jak to wygląda? Podoba mi się jak najbardziej. Spróbujmy jeszcze w takim razie może w jakimś innym miejscu. O, tutaj jest ognisko, no to na przykład po przeciwnej stronie jeden taki namiot, drugi na przykład tutaj i wiecie co, może jeszcze trzeci. To bym postawił na przykład tak, proszę mi to pokazać. No fajnie, ognisko, jeden namiot i tutaj po tej stronie jeszcze takie dwa. Może jeszcze jakiś namiot na przykład po tej stronie, tutaj bliżej tego lotniska, jeden taki naprzeciwko tego ogniska i coś jeszcze, no nie wiem, tutaj może tak w lesie bym schował. Tylko że naprawdę ty musisz mieć tam ścieżkę, no bez przesady. Dobra, niech ci będzie, dosunę to na przykład tu, niech ten namiot po prostu będzie blisko tej ścieżki. No i tak naprawdę ten las można by w nieskończoność ozdabiać. Dodawać tutaj jakieś ławeczki, kosze na śmieci czy inne rzeczy, ale tak naprawdę tego aż tak bardzo nie widać. Bardziej mi chodziło o to, że jak patrzy się na to z góry, no to właśnie, żeby to nie było, że ten teren jest taki zaniedbany, tylko żeby jakieś właśnie ścieżki tutaj były. Co jeszcze mogę zrobić, to na przykład jakiś dojazd w te okolice.
Bo my tutaj mieliśmy linię autobusową, dokładnie, więc ja bym przesunął ten przystanek, może gdzieś tutaj kawałek dalej, tak pomiędzy tę drogę a tą ścieżkę, żeby można było sobie wysiąść i gdzieś się tam przespacerować. Tylko że oczywiście nie widzę tutaj tej linii, a ja bym chciał jeszcze dołożyć parę przystanków. Czy ja mogę w ogóle ten złapać i przesunąć? Nie za bardzo. A czy mogę złapać ten? Nie, mogę zrobić nową linię, nie chcę tego. Tutaj widać linię, tak? Spróbowałbym to na przykład przesunąć kawałek. Aha, dalej się to psuje, wracamy z tym, okej. Przesuwam w takim razie jeszcze ten przystanek w te okolice, żeby ten autobus wracając też się zatrzymał i oddaję w takim razie jeszcze przystanki pod tym parkiem rozrywki, jeden i drugi. No dobrze, więc co nam jeszcze w tej okolicy zostało na kolejne odcinki? Coś bym na pewno tutaj wybudował, pewnie jakieś mieszkania. Dalej, trzeba jeszcze z tą drogą pojechać, no nie wiem, gdzieś tak w te okolice chociaż. To jest na pewno jeszcze do zrobienia. Poza tym, ale to już raczej poza odcinkiem, to ja muszę sobie ozdobić te tereny między tymi drogami. Tak, takimi ścieżkami właśnie, jak tutaj kiedyś to robiłem, w tych okolicach, tylko że jak to robiłem na odcinku, to mi pisaliście, że to jest nudne. Więc ja się tym po prostu sam zajmę. A jak już zrobimy te rzeczy, no to przechodzimy jeszcze w to miejsce, a potem to już koniec serii. Więc to już serio, praktycznie końcówka. Jak wam się podobał ten odcinek, zachęcam do zostawienia łapki w górę. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć, cześć.